Cześć, witajcie, z tej strony Franek i
Antek!
dzisiaj gramy nową serię, znaczy drugi odcinek serii Terrarii, ale zaczynamy od początku, czyli tworzymy nowe konta i zaczynamy na nowym świecie. Więc stworzę przy was nowe konto. Nowe. Classic czy Medium Core? Classic chyba.
Ja mam już to wcześniejsze konto, że możesz to wcześniejsze użyć, które mieliśmy. Bo ja sobie użyłem, mam tam dwa.
Nie, no bo ja tam mam ten. Zbrojkę już całą. To wiesz, nie można kłamać.
Czekaj, co to jest?
Dobra, będzie. Jaką by tu fryzurkę? Ta jest najfajniejsza chyba. Dobra. Ubierzemy się jakoś fajnie. Dobra. Dobra, może być. Dobra. Jesteś już na serwerze? A, stworzysz. No to tak wyglądają moje konta.
Nie pokazuję.
Pamiętasz, jak grałem 70 godzin na jednym koncie?
No, ja też.
Tu mam godzinę. Mogę włączyć tamten. Już ci się stworzył? Może ja to zrobię, będzie szybciej. O. Co? Dobrze. Wracamy, jak Antek stworzy serwer. Dobra, wróciliśmy po przerwie. Wchodzimy do Antka. Jezu, no widzisz? Tak się właśnie zaczyna z Antkiem grać. Widzicie? Antek już ma wszystko. Weź przycisz to.
To idę zwiedzać.
To idź. No zobaczcie, on już jest taki wykoksowany, no.
Nieprawda.
Wszystko ma już. Zbroję, wszystko. Tak się właśnie gra z Antkiem od początku. No ale dobrze. Co <gasps> to jest? Ale slime dziwny. Jezu, nie rzucaj się tak. Ale nas zaatakował. Dziwaczny slime. On był strasznie dziwny. Sami przyznacie, że on był strasznie dziwny, bo latał jakoś dziwnie i nie chciał zejść w ogóle na dół. Zjemy sobie grzybka. A nie, nie możemy. Dobra. A nie, zjedliśmy jednego grzybka.
Poczekaj, bo mi komentują.
Dobra, to wyłącz komentarze.
Bradley. Zbieram drewno. Ty, Antek, wracaj no, bo internet, proszę cię. Nie internet, tylko serwer. A pokaż mi, chodź na chwilę tutaj. Chodź na chwilę. Już masz buty szybciochy. Kliknij, żeby się teleportować. Teleport masz. Słyszałem. Włącz.
Mam potkę.
Potki ma. No i widzicie go? Buty szybciochy ma już.
No ale przed chwilą znalazłem potki w skrzynce.
No ale masz buty szybciochy.
No i?
No my nie zaczynamy tak. Mieliśmy zaczynać...
No i to nie są jakieś takie ważne rzeczy.
One są bardzo ważne. Dobra, schodzimy pierwszy raz do cave'a.
Pazury.
Nie żartuj.
Mam pazury.
Żeś sobie wziął z jakiegoś innego serwera pewnie. Dobra. Oj, oj. Dobra. Jest wyciszony cały, żeby nam nie przeszkadzała ta woda lana i w ogóle.
Ale tych nie mam serduszek.
Ja też nie mam, no, to jest moje nowe konto.
Ja mam 100 życia.
Ja też. Idziemy w górę. Ale Antek robimy teraz daily. Zaczynamy daily znowu na kanale.
No, jeszcze dzisiaj nagramy odcinek z Robloxa. Że codziennie Terraria i Roblox po odcinku.
Czyli od 7 miesięcy nie nagrywaliśmy, więc wracamy do nagrywania.
Mhm.
Będziemy nagrywać co 7 miesięcy po 4 odcinki?
Nie.
Nie no, przecież żartujemy. Tak jak pisałem właśnie w opisie, kto nie widział, no to teraz powiem, że zrobimy specjal na 4 subskrypcje, które wybiły już dawno, ale mamy teraz 6. Więc zrobimy specjal, z którym zmieni się też kanał. Kompletne podejście do kanału, to znaczy zmieni się content, mogę tak powiedzieć, ale też będą gry. Chyba tylko będą gry, co nie?
Tak, same gry będą na kanale.
Same gry będą, ale inne.
Będzie też opening czegoś.
Tak. Będzie opening jednej rzeczy takiej ważnej dla nas.
Bardzo. Będzie nam pomagać w tworzeniu dla was filmików.
Dokładnie. Będą filmy właśnie z tą rzeczą, którą robimy opening na te właśnie subskrypcje. Zmieni się, tak jak mówiłem, content, czyli
Wszystko nasze granie się zmieni całe.
wszystkie gry się zmienią, tak zwane, na przykład będziemy grali w inne gry niż tylko właśnie jakieś takie Terraria i inne gry.
Terraria, Brawl
Mogę powiedzieć ja?
Mhm.
Że będą inne gry, czyli na przykład... No chodzi o to, że po prostu gry będą się zmieniać, będzie więcej gier i będzie więcej gier do testowania, czyli na przykład będziemy robić inne serie, bądź po prostu same gameplaye, czyli jednorazowe odcinki, ale też, no nie wiem, jak się wysłowić.
Będzie więcej do testowania. Ale będzie bardzo dużo serii z nowych gier.
Tak, czyli tak, jest dużo rzeczy, jest dużo serii w planach już, ale nie powiemy żadnej, po prostu się dowiecie za parę tygodni.
Już mamy w planach. No lub nawet miesiąc.
Nie, no nie przesadzaj. Za 2-3 tygodnie może. Dowiecie się, bo ponieważ zmienią się też no, tak właśnie nastawienie kanału, czyli
I będzie lepsza jakość nagrywania.
nie, po prostu się to nie zmienia.
Będzie innym programem nagrywany.
Nie, chyba raczej, no może i tak, ale jeszcze nie mogę nic obiecać, że uda mi się właśnie to zrobić. Jeżeli chcecie też, żeby Antek nagrywał swoją perspektywę, czyli na przykład on czasem...
Ale nie ma Mobizena na iPhone'a.
Co?
Jezu, zamknij drzwi.
Czyli na przykład, że co parę odcinków, czyli na przykład jak jest seria Terrarii, to będą...
Ale nie ma Mobizena na iPhone'a.
Ale nie chodzi mi o Mobizena, Antek. Czyli możemy zmieniać po prostu... Są na pewno inne programy.
Ja mogę nagrywać w ekran podstawy.
No właśnie. O to mi chodzi. Że jeżeli chcecie, to możecie pisać też w komentarzach na pewno,
Rozważyć.
czy chcecie, żeby Antek też czasami wstawiał jakieś właśnie perspektywy ze swojego grania, czyli na przykład jak nagrywamy teraz Terrarię, to mógł Antek wstawić.
Robloxa.
Czyli na przykład chodzi o to, że każdą serię na przykład możemy na zmianę nagrywać, czyli moja perspektywa i Antka w następnym odcinku. Moja i Antka, czyli tak na zmianę perspektywy inne.
Chodź szybko.
Bądź też, jeżeli chcecie, gdzie jesteś?
Chodź, bo tu są, patrz, jaki tu jest dziwny ten kwiatek.
Gdzie ty jesteś? Nie widzę cię tu.
Tu. Tu!
Nie ma cię.
No chodź!
A, ty tu jesteś. I nie drzyj się tak na mnie, no.
Tu.
No co? Co to za problem go zabić?
Dziwny kwiatek chciałem ci pokazać.
No fajnie, fajnie. No to właśnie jak mówimy. Będą też inne gry, na przykład takie przeglądarkowe na przykład. O, możemy grać w przeglądarkowe gry. Bądź po prostu będą odcinki jednoosobowe, czyli na przykład będę po prostu sam nagrywał odcinki, w których na przykład Antek nie będzie chciał ze mną grać, bądź te gry będą jednoosobowe.
Czyli można powiedzieć, że na przykład My Summer Car, która jest...
A co ty teraz gadasz?
Chodzi o gry, czyli na przykład jest taka gra, na przykład jednoosobowa, czyli na przykład...
Na telefon.
Co?
Na telefon.
Nie na telefon. Nie muszą być na telefon. Na przykład mogą być na konsolę.
Jak z tą konsoli będziesz nagrywać?
Dobra. Na przykład są gry jednoosobowe, to mogę nagrywać albo ja je sam, albo Antek. Czyli chodzi o to, że... No wiecie, o co chodzi, to nie? Że na przykład Antek nie będzie się pojawiał w filmach. Chodzi o gry. Czyli na przykład... No.
Ale to jest kanał dla nas wspólny, to ja muszę.
Ale wiesz, że czasami nie musi być twojego głosu, jak i twojego grania. Ale można też zrobić tak, że możemy wstawiać ten sam filmik, tylko dwoma perspektywami. Tak jak robili inni ludzie na paręnaście lat temu. Co ty zrobiłeś?
Domek.
Wow. Ale super. Super dom. Dobra. Zaczynamy brać się za dom właśnie, jak Antek powiedział. Czyli na przykład crafting. Drzwi trzeba zrobić.
Mam różową bombę.
Super. Dobra. Trzeba zacząć <clears throat> robić właśnie takie rzeczy.
A może nagram gameplay z Simsów?
Też możesz, ale no to już jeszcze nie za szybko. Tak jak mówimy, właśnie zmieni się ten rozwój kanału, będzie się zmieniał, będzie się rozwijał kompletnie ten kanał, nie będziemy go tak zaniedbywać, czyli na przykład będziemy wstawiać filmy, na przykład możemy nawet codziennie, ale też trzeba o tym pomyśleć. Właśnie mówię, że możemy wstawiać filmy codziennie, tylko właśnie trzeba, no jak mówię, kanał będzie się na pewno rozwijał z dniem. Tak jak mówię właśnie, będzie się rozwijał, będzie inny content na kanale kompletnie z gier. Będą inne gry się pojawiać niż właśnie jakieś gry multiplayer typu Terraria na przykład. Więcej nie zdradzę, jakie chodzi gry, bo na pewno wszyscy się już domyślają, jakie to są gry, bądź nie. Ale na pewno będziecie wiedzieć, jakie to są gry. Nie wiem, strasznie się zamotałem. Może ty coś chociaż powiesz, co? Powiedz ty coś teraz.
Mogę wam nagrać Simsy.
Antek... Ale to nie jest... To... Chodzi... Ty... Rozmawiamy o tym, jak się będzie zmieniał kanał. Antek wyskakuje z pomysłem.
Mogę wam...
Powiem o. Tak, po prostu powiedział to. Nie mówi, nie. Ty w ogóle myślałeś, jak to powiedziałeś?
Tak.
Będę wam nagrywać Sims. Nagram wam Sims. No to sobie nagrasz Sims, ale powiedziałeś, jak rozmawiałem na przykład o grach single player, poczekaj, single player, rozmawialiśmy o grach single player parę minut temu, ale to jest nasz kanał wspólny, musimy się razem to pokazywać.
No to...
Nagram wam Sims. No to powiedz no teraz ty. Co, jak będziesz się stosował do tego kanału, co będziesz pokazywał im.
Może też się pojawić nasza nowa miniaturka.
To znaczy?
No, że nowa miniaturka kanału, a nie z Brawl Stars.
Zdjęcie. Chodzi ci o zdjęcie.
No miniaturka.
To nie jest miniaturka, no.
Jezus, kanału, no wiesz, o co chodzi.
Tak, wiem, o co chodzi. No to trzeba będzie jeszcze rozważyć ten pomysł.
Ja mogę zrobić dzisiaj.
No to się zrobi, no, ale to jeszcze nie wiadomo. To wtedy porozmawiamy o tym. Na pewno nie na odcinku nie będziemy o tym rozmawiać. A, no i też oczywiście liczcie Antka śmierci w komentarzach. Bo na pewno Antek już dużo razy zginął. Więc liczcie jego śmierci. Bo biega, tylko biega. No i tak właśnie jest ta seria wygląda. Jeżeli chcecie więcej serii, na przykład z tego, bądź innych gier, też piszcie w komentarzach na przykład.
Poczekaj chwilę, bo muszę coś sprawdzić.
Też właśnie, no mówię, będą się pojawiać na pewno dużo więcej filmów codziennie, może po 3, po 2 właśnie, jak teraz nagrywamy. No ale to jeszcze trzeba pomyśleć, mieć na to czas. Ale to wiecie. Jeszcze będziemy musieli więcej nagrywać właśnie, żeby się przyzwyczaić już do tego. Jest różowy księżyc. Przyzwyczaić się właśnie znowu od nowa do nagrywania, bo 7 miesięcy nie nagrywaliśmy. Prawie 8. Więc też jest strasznie, to jest długi czas. Tak jak mówię, trzeba się przyzwyczaić jeszcze do tego nagrywania. No i w ogóle.
O, co jest? No dobra. No to właśnie tak wygląda to. No nie wiem, chcesz to teraz coś powiedzieć, Antek? Chcesz coś powiedzieć może?
Nie.
No to no pogadaj, no cały czas ja rozmawiam. Może ty? Słyszysz? Antek. Co? Antek.
Co?
No może coś ty teraz powiesz.
Co?
No ale no nie wiem, no opowiedz coś. Nie wiem. Jak się kanał będzie rozwijał? Jakie będziemy grali gry? Możesz podać jeden przykład na przykład.
O, no to jak...
Tylko nie ten najważniejszy, nie ten najważniejszy.
Mhm. A to na nowych urządzeniach, czy na tych?
Nie, nie, nie. Nie mów kompletnie, jakie to będą dokładnie. Tylko na przykład jest jedna seria, która kiedyś była na tym kanale.
A to... Na pewno dużo Robloxa może być jeszcze przez tam kilka miesięcy, tygodni.
Dni, może. Nie no, tygodnie, no nie przesadzajmy.
Chodź. No przez kilka tygodni może się jeszcze pojawiać Roblox i Terraria. Później jeszcze
Terraria więcej będzie się pojawiać, bo to przecież, wiesz, sorry, że ci przeszkodzę.
możemy pomyśleć nad Terrarią, ale jeżeli chcecie, to ja mogę wam nagrać kiedyś. Jakąś serię mogę wam zrobić z Genshin Impact.
Dobra, Antek, nie.
O, kto mnie zabił?
Zombie. Oko wleciało. Tak jak właśnie mówi Antek. Była jedna seria, która się pojawiała cały czas prawie. Był jeden odcinek serii, której nie mogliśmy kontynuować.
Brawl Stars.
Zapomnieliśmy kompletnie o tej serii i strasznie ją zaniedbaliśmy. Ta seria będzie się pojawiać w tygodniach na pewno. Jaka to była seria, Antek? Możesz powiedzieć?
Brawl Stars?
Nie. Był jeden odcinek z tego. Z Brawl Stars były dwa. Czy tam trzy nawet.
Nie wiem, czy jeden nie był z tego PUBG'a, czy jak to się nazywało.
Garena Free Fire to nie jest to. Jest jeszcze i była jedna seria, z której był jeden odcinek, ale nie nagrał się cały.
Z Minecrafta.
Dokładnie tak. Będzie się pojawił Minecraft.
A, to tak za kilka tygodni dopiero chyba.
No za 2-3 tygodnie. Ale będzie się pojawił Minecraft, seria. No jeszcze nie mogę wam chyba zdradzić tej serii. Jak się będzie nazywać. Jest to dość prosta seria do rozpoznania. Dobrze. Zrobię cięcie teraz, bo się nic tu nie dzieje. Jak się będzie coś działo, bądź wstanie dzień, to zaraz wracamy. Dobra, trochę się podziało, bo zeszliśmy do kopalni. Sorry, że wam nie pokazałem od razu, ale no Antek zginął znowu, więc plus jedna śmierć możecie liczyć.
No i schodzimy niżej. No, co ja mogę dalej gadać? O! O, Life Crystal! Pierwszy Life Crystal znaleziony przeze mnie. Wykopujemy już. Jest, Life Crystal. Chcesz ty?
Mhm.
Dwa Red Slime to są. To chyba będzie moja pierwsza śmierć.
Znowu śmierć.
No właśnie, umarłem. Ajajaj. Pierwsza śmierć na tym koncie. No to co, chcesz ty Life Crystal?
Mhm.
Dobra, masz. Proszę.
Używamy.
Pierwszy Life Crystal Antka. Dostałeś achievement?
Nie.
No to jak właśnie tak mówimy, możemy wrócić do tego, że będą się pojawiać inne serie. O! Czemu nie mogę wziąć? A masz, proszę. Dla ciebie.
Co to?
Załóż sobie lens. No i właśnie tak mówimy, że będą się pojawiać też inne gry. Stworzymy dwa inne kanały gamingowe poświęcone właśnie grom.
To jak za kilka tygodni nawet.
No, za kilka tygodni prawie. Właśnie grom takim poświęconym jedno single player bądź multiplayer, ale to będą już takie serie, w których nie będziemy już tak odzywać, tak o, po prostu do was, jak właśnie teraz mówię, tylko będą one inaczej prowadzone, te serie.
Mhm. Tylko najpierw musimy sobie to wszystko przemyśleć, jak te kanały mają wyglądać.
Jakie serie?
Jak te kanały mają wyglądać.
Kiedy będziemy wstawiać te odcinki? Możemy nagrywać na zapas nawet. Tylko wiecie, trzeba w ogóle zacząć to nagrywać i w ogóle. No dobra, to chyba będzie na tyle w tym odcinku. Zeszliśmy już do kopalni, choć jeszcze przejdziemy tam.
To jest taki informacyjny bardziej odcinek, ale też z graniem.
No, takim, że właśnie informacje, jak i gra właśnie, czyli no, gramy i po prostu rozmawiamy z wami.
Mhm.
O, jest jakaś skrzyneczka.
Tu jest fioletowy świat.
No to idziemy. No i właśnie tak, taki jest bardziej informacyjny, też nazwę go tak bardziej informacyjnie. <gasps> Żeby nie było takie, wiesz, seria, nazwę go jakoś na pewno, jakoś tak. Terraria, odcinek drugi na przykład. I na przykład, nie wiem, jeszcze jakoś go tam nazwę. Ale no właśnie jak tak mówimy, że będziemy robić właśnie, zrobimy jednoosobowe kanały, czyli że na przykład będzie się pojawiać tylko jedna osoba na nim bardziej, ale też będą gry multiplayer na nim, ale bardziej więcej odcinków multiplayer, czyli właśnie takich gier razem, w które gramy razem, będą właśnie się znajdowały tutaj, czyli jakiś Minecraft właśnie, inne gry.
Umrę.
Ja się teleportowałem ostatnią potką. No dobra, no to chodź, wyjdziemy tutaj na polanę. Tutaj, stań sobie. No to właśnie... Do mnie się odwróć. To właśnie dziękujemy wam za ten odcinek. To był bardziej taki informacyjny odcinek, ale też właśnie z graniem w Terrarię. Na pewno się dziś jeszcze pojawi Roblox z Antka perspektywy teraz, więc Antek będzie więcej do was teraz rozmawiał. Więc dziękujemy wam, trzymajcie się i cześć!